O Boże, ja w salonie. Tak, ja w salonie. <laughs> Ja w salonie. Na dwór wychodziłam. Boże, czy ja znajdę to z... Y, pamiętam, dwa tysiące... To jestem stara, nie? dwa tysiące chyba trzynastym Mister Milano wypuściło kameleony, nie? To się tak mieniło. Z każdej strony inny był. To były lakiery hybrydowe. I my, ja z klientką, ja wszędzie z nią łaziłam, żeby zrobić ten efekt ładnie na zdjęciach. A najlepiej wyglądał właśnie w świetle dziennym. Jak ją z nią tyrała, nie? Po tych kostkach <laughs> przed salonem. Już nie pamiętam, która to była. Nie wiem, czy to nie była Roxana. To chyba była taka Roxana. Ja naprawdę, o dziwo, naprawdę sporo tych klientek, zanim jeszcze przy, zaczęłam przyjmować y, pracownice, to naprawdę ja bym je nawet na ulicy chyba poznała, te klientki. I kojarzę wszystkie, po nazwiskach, nie, po imieniach troszeczkę gorzej. Chociaż tu akurat Roxanę, bo miała, chyba miałam tylko jedną Roxanę. Bo było dużo y, osób o tych samych imionach, ale wiecie, nazwisko zawsze się nie, nie, zazwyczaj się nie powtarzało, więc po nazwisku zawsze nie pamiętam. W każdym razie to jest Edyta.